Wystawa została zorganizowana z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia powstania Polskiego Związku Spadochroniarzy oraz pięciolecia dwudziestego czwartego Oddziału w Sieradzu. Sieradzki oddział liczy około trzydziestu członków, którzy dzielą się na członków rzeczywistych, czyli tych, którzy wykonali co najmniej jeden skok ze spadochronem, oraz członków wspierających i sympatyków.
Członkowie tego oddziału rekrutują się z byłych żołnierzy. Są to żołnierze, tak jak w moim przypadku, szóstej Pomorskiej Dywizji Desantowej, są żołnierze z Lublińca, są z Dziwnowa, z Kawalerii Powietrznej, z Tomaszowa Mazowieckiego, jest dwóch pilotów, są szybownicy i oni tworzą właśnie tę grupę, która jest zrzeszona w dwudziestym czwartym Sieradzkim Oddziale Związku Polskich Spadochroniarzy. Razem jest nas około trzydziestu.
Spadochroniarstwo to pasja, której, jak mówi prezes Sieradzkiego Związku, nie da się zapomnieć.
Jeżeli się przeżyło młodość w mundurze, w berecie, jeżeli ma się za sobą skoki, to idzie, to po prostu tego się nie zapomina. Na ryby można iść, jak pada, jak nie pada deszcz, jak pada deszcz, to się siedzi w domu. A o tym, że się skakało, pamięta się na całe życie.
Wystawa prezentuje historię, dorobek i rozwój Sieradzkiego Oddziału Polskiego Związku Spadochroniarzy, a także materiały zdjęciowe z konkursu Historia i Dzień Dzisiejszy Polskiego Spadochroniarstwa, który od czterech lat związek organizuje pod patronatem starosty sieradzkiego Dariusza Olejnika dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych.